Czy od 1 stycznia 2023 roku istnieje wymóg weryfikowania opinii klientów? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym i w tym krótkim filmie postaram się odpowiedzieć na zadane przed chwilą pytanie. Z tymi klientami i ich opiniami sprawa wygląda tak, że wprawdzie nie ma obowiązku weryfikacji opinii, nie ma konieczności, żeby zapewnić, że te opinie faktycznie pochodzą od klientów, którzy korzystali z produktu lub go nabyli, ale jeżeli nie wprowadzasz takiego mechanizmu weryfikacji, a jednocześnie publikujesz opinie, to masz obowiązek wskazać wprost, że nie są one weryfikowane. No dlatego osobiście uważam, że jeżeli chcemy, żeby te nasze opinie wykorzystywane w procesie sprzedażowym, w procesie marketingu uzyskiwały pożądany efekt, no to jednak powinniśmy w jakiś sposób je weryfikować, żeby móc poinformować, że faktycznie tak jest. No, jakie są możliwe sposoby weryfikacji? Tutaj niestety jeszcze nie mamy żadnych oficjalnych wytycznych ze strony Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Natomiast na etapie prac sejmowych nad tymi przepisami prezes UOKiK-u podzielił się taką wskazówką, że w jego ocenie najprostszy sposób to zapewnienie możliwości wystawienia opinii tylko tej osobie, która faktycznie złożyła zamówienie. Czyli na przykład link do wystawienia opinii otrzymuje tylko klient, który złożył zamówienie. Albo na przykład możliwość wystawienia opinii dotyczy wyłącznie osób posiadających konto użytkownika. Taka osoba musi się zalogować do tego konta i w historii konta musi znajdować się zamówienie w przedmiocie produktu, który miałby zostać oceniony. Oczywiście takich rozwiązań można stworzyć więcej. Prawo nie narzuca żadnego konkretnego rozwiązania. Niemniej wprowadza obowiązek poinformowania o przyjętym rozwiązaniu. Jak taka informacja może wyglądać? No najprościej, żeby była to po prostu jasna, krótka, zwięzła informacja tam, gdzie wyświetlane są opinie. Może być to na przykład treść pod tytułem dokładamy starań, żeby wszystkie publikowane opinie pochodziły od klientów, które faktycznie korzystali z produktu lub go nabyli. Informacje są zbierane, gromadzone, weryfikowane, publikowane zgodnie z regulaminem opinii. No właśnie, ja jestem zwolennikiem, żeby publikować oddzielny regulamin opinii, który będzie jasno określał, jakie są zasady związane z tymi opiniami. Ale nie zawsze musi być to oddzielny regulamin. Równie dobrze może być to paragraf w podstawowym regulaminie sklepu, który będzie określał zasady postępowania z opiniami. Grunt, żeby takie zasady były przemyślane, żeby były skuteczne, żeby były spisane, no i żeby przy tej sekcji opinii taka informacja faktycznie się znajdowała. No i to tak naprawdę tyle w tym dzisiejszym krótkim odcinku Zapytaj Prawnika. Jeżeli masz jakieś inne pytanie do prawnika, to wyślij je do mnie na adres kontakt@wojciechwawrzak.pl i postaram się na nie odpowiedzieć w jednym z kolejnych materiałów. Nieustannie zapraszam Cię na blog prakreacja.pl, na którym nieprzerwanie od 2013 roku pomagam branży kreatywnej i internetowej rozwiązywać jej problemy prawne. Znajdziesz tam m.in. obszerny artykuł poświęcony właśnie weryfikowaniu opinii klientów. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Trzymaj się ciepło. Cześć.